Duże emocje towarzyszyły kibicom, którzy sobotnie popołudnie osiemnastego marca spędzili w Grębaninie, gdzie swoje domowe mecze rozgrywa Orzeł Mroczeń. To właśnie ta drużyna na inaugurację rundy wiosennej piątej ligi podejmowała Zefkę Kobyla Góra. Publiczność obejrzała dwie różne połowy, bowiem do przerwy gospodarze prowadzili trzy do zera, a ostatecznie spotkanie szesnastej kolejki zakończyło się remisem trzy do trzech. Duży wpływ na wynik miała czerwona kartka, którą jeden z piłkarzy Mroczenia otrzymał w pięćdziesiątej drugiej minucie. Niedosyt czy raczej radość z odrobienia tak dużej straty? To pytanie mogli zadawać sobie po zakończonym spotkaniu kibice i zawodnicy Zefki.
Mimo wszystko chyba się cieszymy, bo to trzy zero nie wyglądało dobrze, ale w drugiej połowie pokazaliśmy, na co nas stać. No, zawsze fajnie byłoby strzelić to, na to cztery trzy, tym bardziej, że mieliśmy przewagę zawodnika, ale mimo wszystko ten remis chyba trzeba się z tego cieszyć.
Orzeł wynik spotkania otworzył już w ósmej minucie. Filip Latusek wykorzystał dośrodkowanie z rzutu wolnego i nie dał szans bramkarzowi. Mecz od początku miał nerwowy przebieg i nie brakowało w nim emocji. Przeważali jednak gospodarze, którzy starali się podwyższyć prowadzenie. To udało się w dwudziestej piątej minucie, kiedy ponownie na listę strzelców wpisał się Latusek. Podopieczni Marka Wojtasiaka przed zejściem na przerwę zdobyli jeszcze trzecią bramkę. Hat-tricka ustrzelił Latusek, który znów wykorzystał dobre dośrodkowanie. Na drugą połowę zawodnicy z Kobylej Góry wyszli z dużo większą motywacją, co poskutkowało. W pięćdziesiątej minucie sygnał do ataku dał Mikołaj Jędrzejewski, zdobywając bramkę na trzy do jednego. W dalszym odrabianiu strat Zefce zdecydowanie pomogła czerwona kartka, którą Jakub Kupczak ujrzał w pięćdziesiątej drugiej minucie za poważny, rażący faul. Gdy wydawało się, że wynik nie ulegnie zmianie, Kobylogórzanie ruszyli do ostatecznego ataku. W osiemdziesiątej minucie w polu karnym faulowany był Robert Ziółkowski, a sędzia bez wahania podyktował jedenastkę. Do piłki podszedł Maciej Stawiński i zdobył kontaktowego gola. Na dwie minuty przed końcem podstawowego czasu gry Stawiński najlepiej odnalazł się w zamieszaniu pod bramką i doprowadził do wyrównania. Choć jeszcze w przerwie niewiele na to wskazywało, to Zefka wywiozła z Grębanina jeden punkt.
Pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo słaba. Dopuściliśmy do zbyt dużej ilości sytuacji zespół z Mroczenia i wszystkie wykorzystał.
W drugiej połowie padło kilka gorzkich słów w szatni, wyszliśmy zmotywowani. No nie ma się też co oszukiwać, że czerwona kartka w jakimś tam stopniu nam, można powiedzieć, tą ułatwiła, ale też zespół Mroczenia się cofnął i, i ciężko było tą piłką operować, gdy grali jednego mniej, no ale całe szczęście uratowaliśmy ten remis i mogło nawet się skończyć jeszcze zwycięstwem.
Wynik trzy trzy w naszym wykonaniu, ta pierwsza połowa znacznie lepsza, chociaż w, tą w drugiej połowie graliśmy w dziesięciu. To może troszeczkę zadecydowało, zespół nie potrafił utrzymać piłki. Straciliśmy dwie bramki po stałych fragmentach gry. No i niestety skończyło się trzy trzy. No i mam pretensje do zawodników o, o drugą połowę. Mimo że graliśmy w dziesięciu, można było to rozegrać inaczej.
Zefka w niedzielę dwudziestego szóstego marca przed własną publicznością zagra z Pinsel Peter Krobianką Krobia.